Cześć moi widzowie, z tej strony Bartek i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Minecraft, sorry, <laughs> przepraszam, pip. Dobra, siemaneczko po raz drugi, witam was w kolejnym odcinku pracy mojego brata, Maćka i mnie. W tym odcinku, jak wiecie, będziemy się trochę tutaj komponować i będę wam pokazywał pracę mojego brata, które zbudował. Dobrze. Zaczynamy od...
Cześć, tu Maciek Śliwiński po szczaniu.
I zaczynamy pierwszą pracę. Pierwsza praca mojego brata to jest samolot, który został nie jeszcze dokończony już całkowicie.
Mój samolot.
No, dokończył tutaj, o, widzicie, podwozie dziwnie zrobione. Wszystko z Lego. Poczekajcie chwilę. Przestań! No dobra, przepraszam was za to, ale dobra. Tu musi być doklejone i tak to wygląda dalej. Tu jest otwierane, zamykane. I też powiedziałem, link będzie w opisie. Dalej. Tutaj jest... Poczekajcie.
Nagraj mnie, nagraj mnie.
Tutaj macie skanie. Czekajcie, bo mi
Jestem bratem jego małpy. Niech mnie nagra, to pokażę wam go
Skanie, czekaj. Czekajcie chwilę. Dobra. Nie jest mi łatwo się nagrywać telefonem, także ten. Macie tutaj skanie, jak widzicie. Ono ma tak jakby dziwne podwozie, jak zauważycie dobrze. Tu ma takie... Oj, sorry. Oj, odpadło. Słuchajcie, to jest zdejmowana klapa. Patrzcie, tu jest do niego spoilerek. Spoiler jest odczepiany. Jak widzicie, spójrzcie sobie tutaj dobrze. O. No i dobra, i zaczynamy. Dalej. Naczepa Scania drogo mnie nie kosztowała, żeby dokupić do niego te opony. I tutaj te części tu takie dodatkowe, czyli mówię te tutaj stópki. No ale no to wiecie, trochę jest i polecam pracę, chcecie, subskrybujcie kanał, a przyślę wam takich prac więcej i zapraszam do oglądania kanału. W następnym odcinku pokażę, co będzie znowu, a będzie to praca moich widzów, czyli faceci w czerni, czy tam faceci na GTA, faceci w GTA 5 i to będzie chyba pierwszy odcinek tego. I będziemy sobie grać jako normalny postać realna. Także, jak widzicie, będziemy sobie chodzić i w ogóle, a ja teraz, wiecie, no sobie gram nogą i ten. I co wam powiem? No i co? I widzimy się w następnej części GTA 5, prawda? Trzymajcie się, cześć! Bye!